Czy ostatnio zauważyłeś coś innego? Jakby pojawiły się małe wiadomości, prawie tak, jakby były dla ciebie przeznaczone, pomiędzy jednym postem a drugim, czymś, co dziwnie zwraca twoją uwagę, prawie tak, jakby prowadzić do realizacji. I to nie jest przypadek, to nie jest wyobraźnia. Jest ktoś, kto próbuje z tobą porozmawiać w sposób, którego nie można zignorować. W najbliższych dniach będzie to jeszcze bardziej widoczne. Zaczniesz zauważać wzory, małe, luźne frazy, subtelne wiadomości, które pojawiają się na ekranie, jakby czekali na zobaczenie. Na początku może wydaje się to banalne, coś, co nie ma większego sensu. Ale przyjrzyj się bliżej, przeczytaj uważnie. Ponieważ spośród wszystkich tych słów rozproszonych istnieje prawdziwa intencja, istnieje na ciebie ukierunkowane spojrzenie, ktoś, kto obserwował cię przez długi czas i który w końcu znalazł sposób na zbliżenie się. Ta osoba się boi, strach przed zbytnim ujawnieniem się. Obawiaj się, że jeśli powiesz to wszystko naraz, można go odrzucić, zignorować, odłożyć na bok. Więc robi co może, tak jak może. Korzysta z sieci społecznościowych, rozpowszechnia małe znaki, próbując zrozumieć, czy zdajesz sobie sprawę. Jeśli czujesz to samo, jeśli istnieje szansa, że to wszystko może zmienić się w coś prawdziwego. Będzie czas, kiedy jedna z tych wiadomości uderzy cię w nieoczekiwany sposób. Może to być luźne zdanie, cytat, fragment piosenki, ale coś w środku zareagujesz. Będzie to wyglądać zbyt osobiście, aby być tylko zbiegiem okoliczności. Jakby ktoś rozmawiał bezpośrednio z tobą, bez powiedzenia twojego imienia, bez oznaczania twojego profilu, ale wyjaśniając, że ta wiadomość ma jednego odbiorcę, ty. A potem pojawia się trzecia wiadomość. I ten, tak, pozostawi cię bez powietrza. To sprawi, że przemyślisz wszystkie inne, które pojawiły się wcześniej. Ponieważ dotknie czegoś, co tylko ktoś, kto naprawdę cię obserwuje, którego tak naprawdę obchodzi, mógł wiedzieć. Coś, co łączy się bezpośrednio z twoim życiem, z twoją historią, z twoimi uczuciami. Coś, co sprawia, że rozumiesz, że ta osoba nie rzuca słów na wiatr. Ona do ciebie wzywa. Ona chce, żebyś zobaczył. Ona chce, żebyś zrozumiał. Co więcej, chce, żebyś odpowiedział. Ale czy odpowiesz? Ponieważ prawda jest taka, że ta osoba zawsze była tam wokół niego. Podążając za tobą w ciszy, podziwiając cię z daleka, trzymając słowa, ponieważ nigdy nie wiedziałeś, czy naprawdę możesz je powiedzieć. Przeszedłeś z nią tyle razy, nie zdając sobie sprawy z tego, co dzieje się w jej sercu.
Wymienił już wygląd, które były w powietrzu. Już podzieliły momenty, które mogą wydawać się swobodne, ale dla tej osoby oznaczało znacznie więcej. Próbowała zakopać to uczucie. Próbowałeś zignorować, ale to nie mogło. A teraz, nie wiedząc, jak zrobić kolejny krok, postanowiłeś ryzykować w ten sposób. Ona chce, żebyś zauważył, kto rozumie, co się dzieje. Niech sygnał choć mały, że to uczucie można udostępnić. W najbliższych dniach wiadomości będą kontynuowane. A jeśli zwrócisz uwagę, zauważysz, że nie ma ich przypadkowo. Zostały dla ciebie napisane. Ta osoba stawia wszystko na tych małych wskazówkach, ponieważ pomimo całego strachu, którego czujesz, jest coś większego niż prowadzenie go. Prawie niekontrolowana potrzeba podejścia. Wydostać się z ciszy. Ale co z tobą? Zignorujesz? Czy zamierzasz udawać, że nie zdawałeś sobie sprawy? A może zaakceptujesz to wezwanie, tę cichą spowiedź, która zaczęła być dla ciebie pisana dawno temu? Ponieważ po zakończeniu tego zestawu, gdy wszystko jest jasne, nie będzie już miejsca na wątpliwości. Ta osoba się ujawni i będziesz musiał zdecydować. Być może już to poczuło. Być może już to podejrzewał. Być może w pewnym momencie zauważył, że jest coś innego w sposobie, w jaki na ciebie patrzył, gdy zareagował na swoją obecność. Ale to nigdy nie było pewne. Teraz wszystko wkrótce się zmieni. Ta osoba już podjęła decyzję. A co teraz zostało, to twoja odpowiedź, ponieważ to uczucie istnieje od dłuższego czasu. A teraz nie można już być ukryty. Czujesz to, prawda? Coś się zmieniło. Jesteś uważny, zdajesz sobie sprawę. Wiadomości są tam, wśród normalnych postów twojego dnia. Słowa, które pojawiają się, frazy, które wydają się mówić bezpośrednio do ciebie. Małe, które się powtarzają, które wyróżniają się bez wysiłku, jakby czekali na zauważenie. I już zauważyłeś, nie ma sposobu, aby temu zaprzeczyć. Na początku może to mieć przypadek, ale teraz nie wygląda już. Jest zbyt specyficzny, zbyt ukierunkowane. Jakby ktoś próbował ci coś powiedzieć, nie mówiąc wszystkiego naraz. I ta osoba istnieje. Ona obserwuje cię, próbując znaleźć dla ciebie sposób. Zawsze tam była, ale teraz coś w niej popycha ją do działania. I wiesz o tym. Poczuj to na skórze, w wyglądzie przymocowanym do ekranu przez sekundy więcej niż powinien. W sposób, w jaki niektóre słowa sprawiają, że przestajesz. Czujesz, że coś się dzieje. Kto ma kogoś, po drugiej stronie czekając, mając nadzieję, że zrozumiesz. Więc widzisz i widziałeś. Teraz nie możesz już uciec. Wiadomości trwają, a jeden z nich, ten trzeci, był tym, który naprawdę cię złapał. Ponieważ było dokładne, ponieważ dotknął czegoś głębokiego, coś, co mogło pochodzić tylko od kogoś, kto naprawdę cię zna.
który naprawdę to obchodzi. A teraz jesteś tutaj, próbując zrozumieć, co z tym zrobić, ponieważ ta osoba nie przestanie. Poszła za daleko, by się poddać. Jej strach wciąż istnieje, ale teraz nie jest większy niż chęć podejścia. Tylko ona czegoś potrzebuje. Ona cię potrzebuje. Potrzebujesz sygnału, choć mały. Muszę wiedzieć, że to wszystko jest tego warte, że nie jest sam w tym uczuciu. A ty? Co zrobisz? Zignorujesz? Udawaj, że nie zdawałeś sobie sprawy? A może odpowiesz? Ponieważ jeśli odpowiesz, wszystko się zmienia. Gra utworu kończy się, prawda się pojawia. Ta osoba pokaże się, opuści cienie, w końcu powie wszystko, co trzymało się tak długo. Ale jeśli nie odpowiesz, może to zrozumieć jako cel, a potem nigdy nie dowiesz się, jakby to było. Nigdy nie dowiesz się, co straciłeś. Ta osoba obstawia wszystko. Każde słowo, które pojawiło się, zanim pomyślałeś. Każdy sygnał został tam umieszczony w pewnym celu. Ona chce cię, ale nie może iść dalej, nie wiedząc, czy istnieje sposób. Potrzebuje cię, abyś otworzył te drzwi, a jeśli otworzysz, jeśli odpowiesz, wszystko, co zawsze wydawało się niemożliwe, może się spełnić, ponieważ to uczucie nie przyszło teraz. Jest już od dłuższego czasu i ma zamiar eksplodować. Czy jesteś na to gotowy? Ponieważ ta osoba jest już, nawet ze strachu, nawet z niepewnością. Jest gotowa tego ryzykować. I wszystko zależy od jednej rzeczy. Ty. Co zamierzasz zrobić? Ona czeka, czas trwa. I to może być twoja jedyna szansa. Czy czujesz jego ciężar? Oczekiwanie, które rośnie w powietrzu? Ponieważ o ile próbujesz zignorować, jest to już w tobie. To już zajęło miejsce, już obudziło te niewygodne wątpliwości, które już nie są. A teraz musisz zdecydować. Ponieważ ta osoba nie będzie czekać wiecznie. Jest tam niezdecydowana, ale zdeterminowana. Wiesz o tym. Wiesz, że kryje się coś za tymi wiadomościami. To nie jest przypadek. Co nie jest tylko żartem losu. Ktoś próbuje się do ciebie dostać. I każde pozostało słowo zrobiono krok. Krok pełen odwagi, strachu, nadziei, ale to nie może być jeden sposób. Poszła tak daleko, jak ją dostała. Teraz to ty. Czujesz to w swojej klatce piersiowej, sposób, w jaki o tym myślisz, gdy jesteś sam. Nagle sieci społecznościowe stały się bardziej interesujące niż wcześniej, ponieważ teraz jest oczekiwanie, ponieważ czekasz na następny utwór. I ona przyjdzie i będzie nadal nadejść, dopóki nie będzie dłużej. Ponieważ w głębi duszy ta osoba wie, że w pewnym momencie będzie musiał się zatrzymać. Jeśli nie ma odpowiedzi, jeśli nie ma znaku, że wszystko to ma sens dla obu, Nie może to kontynuować, ponieważ nikt nie może tak długo stać w milczeniu. Musisz więc zmierzyć się z prawdą. Wiesz już, co się dzieje. Uświadomiłeś sobie, że po drugiej stronie jest ktoś. A teraz wybór jest twój. Odpowiadasz? Lub niech umrze, zanim zaczniesz. Co jeśli nie odpowiesz? Jeśli zignorujesz wiadomości, jeśli udawasz, że nie widziałeś, jeśli podążasz za swoim życiem, jakby nic się nie dzieje. Ta osoba zrozumie. Uświadomicie się, że być może się myliłeś. Może głupio było wierzyć, że czujesz to samo. Próbuję ukryć, spróbuję udawać, że nigdy nie próbowała, ale w środku coś się zepsuje. I nigdy nie dowiesz się, co mogło być. Nigdy nie dowiesz się, jakby to było zobaczyć, jak ta osoba ujawnia, otwiera serce. Wyznaj wszystko. Nigdy nie dowiesz się, co było tam, w swoim zasięgu. Ale jeśli odpowiesz, jeśli podasz mały znak, wszystko może się zmienić. Ta osoba czeka. A to oczekiwanie staje się nie do zniesienia. Czuję, jak serce przyspiesza za każdym razem, gdy publikuję coś nowego, zastanawiając się, czy zdasz sobie sprawę. I czuje się tym samym sercem, gdy widzi, że nic się nie zmieniło, że nadal milczysz. Ale jak długo możesz tak pozostać? Ponieważ o ile próbujesz zignorować, już cię poruszyłeś. Obudził już coś, czego nie można usunąć. I to nie zniknie, dopóki nie zdecydujesz, co robić. Jest tam, patrzy, czeka, wiwatuje, a ty tu jesteś, czytasz to, czując to, wiedząc o tym. Teraz nie możesz już udawać, musisz działać, a może pozwolisz coś, co może nigdy nie wrócić. Czujesz, że cię to pociąga, prawda? Ta wątpliwość, która nie pozostawia cię w spokoju. Zauważasz znaki, widzisz wiadomości i bez względu na to, jak bardzo starasz się przekonać, że to tylko przypadek, coś w tobie zna prawdę. To jest prawdziwe, to jest dla ciebie. A teraz musisz zdecydować, co z tym zrobić. Ta osoba jest na limicie niewidzialny. Poszedł za daleko, aby wrócić, ale nie wiesz, czy możesz iść dalej. Zrobiła, co mogła bez całkowicie odsłonięcia. Czeka. Czekam na ciebie. Czas mija. Z każdym dniem wahasz się, w każdej chwili udawasz, że nie zdałeś sobie sprawy. Coś w tej osobie zaczyna się zamykać. Nadzieja zaczyna zanikać. A ty? Czy pozwolisz temu umrzeć, zanim zaczniesz? Wiesz, że możesz po prostu zignorować. Udawaj, że nigdy nie widziałeś. Śledź swoje życie bez odpowiedzi. Ale czy to rozumiesz? Ponieważ już do ciebie dotarło, już cię wpłynęło, to już sprawiło, że myślisz. Co jeśli zrobisz krok? Jeśli odpowiesz, pokaż sobie, co widziałeś? Ta osoba niewiele potrzebuje.
Nie oczekujesz, że rzucisz się głową bez zastanowienia, ale musi wiedzieć, że istnieje szansa, że nie jesteś całkowicie zamknięty, że jest miejsce na wzrost, a jeśli podasz ten sygnał, wszystko może się zmienić. Ta osoba zrozumie, że może kontynuować, że może pójść dalej. Warto ryzykować. Ale co, jeśli milczysz? Jak długo? Ponieważ cisza jest również odpowiedzią. A kiedy ta osoba zrozumie, że ta cisza oznacza nie, wycofa się, usunie wiadomości, przestanie próbować. Zaakceptujesz, że mogłeś stworzyć iluzję i nigdy nie dowiesz się, co mogło być. Ale jeśli podasz znak, jeśli robisz cokolwiek, pokażesz ci, kto postrzegał, ta osoba się ujawni, odejdzie na bok strach, pokaże, kto to jest i co czujesz, a potem wszystko będzie od ciebie zależeć. Jeśli otworzysz te drzwi, przekroczy to, ale jeśli nadal przestaniesz, zrozumie i odejdź. A potem co zamierzasz zrobić? Czas mija. Każda sekunda ciszy waży jako odpowiedź bez odpowiedzi. Możesz to poczuć. Coś w środku wiesz, że to oczekiwanie ma limit, że ta osoba jest tam w wątku nadziei, utrzymuje się w niepewności, ale nikt nie może trzymać się wiecznie. Co jeśli nic nie zrobisz? Jeśli nadal udawasz, że nie zdajesz sobie sprawy, nie rozumiesz, że to wszystko to tylko nieistotna gra? Ona wychodzi. I nie będzie to dramatyczny ani z pożegnaniem, będzie cicho, wiadomości się zatrzymają. Wskazówki znikną. To, co kiedyś wydawało się podążać jasną ścieżką, zniknie, jakby nigdy nie istniała. I nigdy więcej o tym nie usłyszysz. A potem? Czy będziesz udawał, że nie widzisz? Czy zamierzasz coś zrobić? Prosty gest. Odpowiedź, nawet jeśli jest subtelna. Ponieważ ta osoba daje ci coś cennego, coś, czego nie można znaleźć codziennie. Daje ci prawdę o niej. Odwaga, by poczuć coś tak silnego, że nawet ze strachem postanowiła spróbować. A ty, co z tym zrobisz? Jeśli zignorujesz, nic się nie zmienia. Twoje życie trwa, równa zawsze. Ale zawsze będziesz zadawać sobie pytanie, co jeśli? Jeśli odpowiesz, wszystko może się zmienić, ponieważ tak się dzieje, nie dzieje się przypadkiem i wiesz o tym. Teraz jest z tobą. Pozwolicie to uciec? A może zrobi krok i zobaczy, jak daleko może cię zabrać. Jeśli ta wiadomość miała dla ciebie sens, jeśli jakoś coś obudziłeś, zostaw komentarz. Porozmawiaj o tym, co czułeś, co byś zrobił, jak byś zareagował, czy podałbyś sygnał, a może puściłbyś. Twoja odpowiedź może wszystko zmienić. Udostępnij ten błogosławiony film, abyś mógł grać i pomóc innym takim jak ty i ja.
Nie zapomnij kliknąć przycisku subskrypcji, jeśli jeszcze go nie zrobiłeś. Dziękuję bardzo z głębi serca za bycie częścią naszej społeczności. Zostawiam tutaj dwa kolejne filmy, abyś mógł kontynuować swoje duchowe poszukiwania i rozwój w wierze. Dziękuję i niech Bóg was wszystkich błogosławi. Do później.